Co chciałaby pani wiedzieć?
Obraz pańskiego Hansa Voralberga osobliwie odpowiada temu, którego szukam. Mógłby mi pan powiedzieć o nim coś więcej?
A zawsze był dla mnie zagadką. Nigdy nie mówił wiele.
Zostawię pana w spokoju. Mam nadzieję, że za bardzo nie przeszkodziłam.
Słucham. Ach, skądże? Nie, moje dziecko.
Nie muszę znowu tego robić. Halo?
Gdzie jesteś?
Cześć. Dan? Jestem w Barrockstadt.
Barachło? Czy to jakieś miasteczko? Mam nadzieję, że facet, którego szukasz, mieszka tutaj. Wrócisz niedługo?
Z tego, co wnoszę, to olbrzymi uniwersytet z niezwykłą ptaszarnią na stacji kolejowej. Gdybyś tylko mógł ją zobaczyć. Jest pełna drzew i ptaków. Jest tu tak niesamowicie.
Brzmi jak miejsce warte do zwiedzania, więc wracasz wkrótce.
Nie sądzę. Pociąg, którym podróżuję, ma pewne problemy mechaniczne. Zostaliśmy zmuszeni do zatrzymania się tutaj.
My? Myślałem, że jesteś sama. Kto jest z tobą?
Oskar, inżynier pociągu.
Więc teraz kręcisz z mechanikami, co?
Dan, nie bądź głupi, proszę. Oskar to automat stworzony przez pana Voralberga, człowieka, którego szukam. To nie jakiś stary robot. To wyrafinowany typ lokaja, jeśli wiesz, o co mi chodzi. Ma też małą obsesję.
Kate, nie wiem, czym oni cię karmią w tej Europie, ale czy nie sądzisz, że czas wrócić do domu?
Ale nie wypełniłam jeszcze mojej misji.
Do diabła z twoją misją! Po pierwsze, nie rozumiem, dlaczego ją przyjęłaś. Gdybyś tylko nie schodziła na manowce, to nie mielibyśmy tego całego zamieszania.
My? Jeśli jest jakieś zamieszanie, to ja w nim uczestniczę. Gdy staram się opanować całą sytuację z tymi dziwnymi miasteczkami, ty, kochanie, siedzisz sobie na tyłku w domu. O ile pamiętam, to nie miałeś nic przeciwko temu, bym wyjechała.
Kate, ale to miały być tylko dwa dni. Proszę, postaw się na moim miejscu.
Na twoim miejscu? Nie tylko muszę dopasować się do twojego grafiku, ale i postawić się na twoim miejscu. Skoro już o tym mówimy, to czy jest jeszcze, szanowny panie, miejsce, w którym chciałby mnie pan postawić?
Słuchaj, nie będę teraz o tym rozmawiać. Odzwoń do mnie, gdy się uspokoisz.
Byłam w jak najlepszym spokoju, zanim do mnie zadzwoniłeś. Chciałam usłyszeć kilka słów otuchy, a nie pogardy. Czy proszę o zbyt wiele?
Potrafisz być samolubna.
Trzeba jednego, by poznał drugiego, kochanie. Wszystko w porządku?
Tak, Kate Walker. Czekam na wyruszenie w dalszą podróż.
Oskarze, jeśli powiesz mi, że jeszcze czegoś brakuje, to...
Wszystko gotowe. Zajmij miejsce, Kate Walker. Odjeżdżamy.
Ja? Okej.
Co tam robisz, Oskarze?
Nadrzędną sprawą jest postępowanie zgodnie z zasadami ustalonymi przez kolej i odprawę celną, Kate Walker.
Oskarze, czy nie sądzisz, że moglibyśmy raz na zawsze zaniechać przejmowania się tymi żałosnymi szczególikami?
Potrzebujemy wizę wyjazdową, by móc przedostać się za mur, Kate Walker.
I z pewnością nie wiesz, gdzie mogłabym taką dostać, prawda?
Przedstawiciele władz, by móc wydawać wizy, zazwyczaj stacjonują na usytuowanym strategicznie posterunku.
Oskarze, czy nie sądzisz, że i tak straciliśmy już dużo czasu?
Nie dołożyłaś starań, by odpowiednio szybko znaleźć mechanizm nakręcający pociąg, Kate Walker.
Ale tupet! A ty odmówiłeś pomocy, pomocy, która była tak ważna dla mnie.
Zgadzam się, Kate Walker.
Gdybyś nie miał takiej obsesji na punkcie przepisów, nie mielibyśmy tylu problemów.
Nie jestem o tym przekonany, Kate Walker.
Oskarze, proszę, wejdźmy do pociągu i ruszajmy, dobrze?
Tak, Kate Walker, poproszę o wizę.
Dobrze, do zobaczenia, Oskarze.
Tak, Kate Walker.
Halo?
Kate, to ty? Co się dzieje?
W końcu udało mi się nakręcić pociąg i mam nadzieję, że dojadę nim do Hansa Voralberga. Musiałam załatwić kilka spraw z parką dziwacznych żeglarzy, którzy zdarliby ze mnie wszystko. Teraz jestem uwięziona za olbrzymim murem, takim jak Wielki Mur Chiński. Powinnaś go zobaczyć, jest ogromny.
Nie mówię o tym, chcę wiedzieć, co się dzieje z Danem.
To znaczy?
Wpadłam wczoraj na niego u Megi i powiedział, że się pokłóciliście.
To lekka przesada. Trochę się posprzeczaliśmy podczas wczorajszej rozmowy, to tyle. Nie ma co się załamywać.
Nie mówię, żeby odstawiać sceny melodramatyczne, ale on nie wyglądał zbyt dobrze. Był trochę przybity.
Dan przybity?
Tak, po tym jak dostał młotkiem po głowie, to stracił równowagę i się załamał.
Nie zauważyłam. Może trochę przesadziłam, ale on wyobraża sobie, że jestem taka grzeczniutka, że czasami nie mogę tego wytrzymać. O to chodzi. To zaprząta tylko głowę, a ja chciałam po prostu trochę współczucia.
Pewnie, masz moje, więc co tam słychać?
Jak już mówiłam, poruszam się do przodu, ale wolno. Ten facet Hans Voralberg staje się z każdym dniem coraz bardziej fascynujący.
Dobrze, nie wydajesz się nudzić. Nie to co u nas w biurze, codzienna nuda. Bez ciebie nie jest wesoło. Kiedy wracasz?
Mam nadzieję, że niedługo. Słuchaj, muszę kończyć. Do zobaczenia.
Zadzwoń wkrótce i nie bądź taka ostra dla Dana, co?
Spróbuję. Bez sensu, zamknięte. Spójrz, zbite okulary. Jeśli należą do kapitana, to z pewnością nosząc takie szkła ma kłopoty ze wzrokiem. Dzień dobry panu.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem granicznym w mieście Barrockstadt, do usług, madame.
Potrzebuję wizy, by przejechać przez mur i ruszyć w dalszą podróż na wschód. Powiedziano mi, że jest pan jedyną osobą, która może wydać taką wizę.
To prawda. To należy do moich obowiązków. Jednak teraz nie wystawiam wiz, gdyż nikt nie ma prawa przekroczyć muru.
A dlaczego nie?
Jest tam zbyt niebezpiecznie, zwłaszcza dla pani podróżującej bez eskorty.
Niebezpiecznie? Co pan dokładnie ma na myśli, kapitanie?
Wrogów, młoda damo, wrogów! Obserwuję ich przez teleskop już od kilkunastu lat. Stacjonuje tam jeden jeździec. To zwiadowca wrogiej armii szykującej na nas inwazję. Szpieguje nas, więc muszę być wyjątkowo czujny. On wie, że tu jestem, rozumie pani? Tak długo jak mam go na oku, nie odważy się na żaden ruch.
Jest pan pewien?
Proszę, niech pani sama spojrzy.
Proszę się nie gniewać, jeśli pana opuszczę, kapitanie.
Proszę, madam, z całym szacunkiem.
Dziwne, nie widzę żadnego jeźdźca kozackiego, tylko martwe drzewo pośrodku pustej łąki. Biedny kapitan naprawdę słabo widzi. Spójrz, zbite okulary. Jeśli należą do kapitana, to z pewnością nosząc takie szkła ma kłopoty ze wzrokiem. Dzień dobry panu.
Kapitan Malatesta, głównodowodzący przejściem granicznym w mieście Barrockstadt, do usług, madam.
Potrzebuję wizy, by przejechać przez mur i ruszyć w dalszą podróż na wschód. Powiedziano mi, że jest pan jedyną osobą, która może wydać taką wizę.
To prawda. To należy do moich obowiązków. Jednak teraz nie wystawiam wiz, gdyż nikt nie ma prawa przekroczyć muru.
A dlaczego nie?
Jest tam zbyt niebezpiecznie, zwłaszcza dla pani podróżującej bez eskorty.
Kapitanie, zapewniam pana, że pański wrogi jeździec to w rzeczywistości jest martwe drzewo.
Drzewo? Ależ to niedorzeczne. Od razu widzę, że nigdy w życiu nie widziała pani kozackiego jeźdźca.
Od jak dawna ten kozak szpieguje pod tym murem?
Od dawna, tak, od bardzo dawna. Ale mogą zaatakować w każdej chwili. Nie możemy nic przewidzieć.
I przez cały czas był w tej samej pozycji?
Kozacy to żołnierze, panienko. Są w stanie wiele wytrzymać w warunkach...
Proszę się nie gniewać, jeśli pana...
Proszę, ma...
Nie muszę znowu te... Generale?
Kapitanie, panienko.
Ale ma pan wielkiego oficera?
Pochlebia mi pani. Niestety obawiam się, że administracja wojskowa zawsze zapomina o nas, żołnierzach z frontu.
Nie ma sprawiedliwości. Współczuję panu, kapitanie. Zapomnijmy jednak na moment o smutkach i napijmy się razem w imię przyjaźni.
Ehm, z przyjemnością, panienko, ale moje surowe przepisy zabraniają mi tego.
Mały kieliszeczek wina jeszcze nigdy nikomu nie zaszkodził i nikt nie musi o tym wiedzieć.
Wino? Stawia mnie pani w niezręcznej sytuacji.
Proszę sobie nie odmawiać, kapitanie. Tylko mały kieliszek. Zapewniam pana, że jest wyśmienite.
No, może kropelkę.
Oto pański kieliszek. Za pana zdrowie, kapitanie.
I za pani, panienko. Hmm, od dawna nie piłem wina w tak miłym towarzystwie. Przyznaję, jest wyśmienite.
Nieprawdaż? Pomyślałby pan, że pochodzi z Barrockstadt. Jest zrobione z winorośli Sauvignon rosnącej w lesie Amerzone, która zachowała się tu w ogrodzie przy stacji.
No, no, no. Władze uniwersytetu trzymały to w tajemnicy.
Wie pan, kapitanie, że muszę jechać dalej na wschód.
Proszę nawet o tym nie myśleć. Jak już mówiłem, tam jest nad wyraz niebezpiecznie. Wrogowie nas szpiegują.
Może ten jeździec kozacki nie jest tym, za kogo pan go bierze? Może to po prostu uschłe drzewo mające dziwny kształt? Proszę spojrzeć jeszcze raz. Nigdy nie wiadomo. No, kapitanie, proszę spróbować.
Niech będzie. Zrobię ten wyjątek dla słabszej płci. Ale dla mnie jest to niedorzeczne.
Niesamowite! Jak to możliwe? To chyba jakaś magia. Jak mogłem się tak mylić przez ten długi czas? Wróg! Był tylko drzewem. Tak mi wstyd.
Nie jest aż tak źle, kapitanie. Błąd to ludzka rzecz.
Drzewo! Nic, tylko martwe drzewo.
Proszę się uspokoić, kapitanie. Już wszystko w porządku. Wydaje mi się, że nie ma już powodu, abym nie dostała wizy.
No tak, oczywiście. Nie ma już żadnego zagrożenia. Te wszystkie lata. A teraz kozaka już nie ma. Nie mam czego pilnować.
Kapitanie, powinien pan być zadowolony. Od teraz nie musi pan tkwić w tej wieży. Rozpoczną się znowu podróże. Wróci pan do swoich zwykłych obowiązków, jak wystawianie wiz wjazdowych i wyjazdowych.
Ma pani rację. Natychmiast podpiszę wizę na przejazd przez granicę muru. Stokrotnie przepraszam. Oto ona, panienko.
Dziękuję. Proszę mieć oczy szeroko otwarte, kapitanie.
Hmm. Droga damo, niech to zostanie między nami, proszę. Dla dobra mojego honoru. Rozumie pani?
Proszę mnie trzymać za słowo, kapitanie. Oskarze!
Twoja prośba została odrzucona, Kate Waker.
Do...
Tak, Kate.
Oto wiza. Mam nadzieję, że zgodna z przepisami, mój drogi Oskarze.
Hmm? Hmm. Jest zgoda. Oto twój bilet. Życzę miłej podróży, Kate Walker.
A więc jedziemy?
Tak, jesteśmy już spóźnieni, Kate Walker.
Ech.